Cześć, witajcie, z tej strony Guxo, a w dzisiejszym odcinku przedstawię wam najważniejsze informacje na temat kolaboracji Fortnite z filmem lub grą Star Wars. I z góry przepraszam was za długą przerwę w nagrywaniu, lecz miałem bardzo dużo nauki, sprawdzianów, więc bardzo przepraszam, ale już wracamy do regularnego nagrywania. Także nie wiem, czy wiecie, ale wczoraj do sklepu o godzinie 6 rano wszedł skin Szturmowiec Imperialny, bo o godzinie 6 miała premierę gra Star Wars Jedi Upadły Zakon, a skin Szturmowiec Imperialny przedstawia się w ten sposób. Ta kolaboracja i sam skin był pokazany na YouTubie, na kanale Fortnite. Był cały zwiastun pokazany, ale jego wam teraz przedstawię. I jak można zauważyć, tam jest nowy styl do ryby. Nie wiadomo, czy ten skin będzie osobnym skinem, czy będzie kolejnym stylem do ryby. Bo jak wiadomo, ryba ma aż 4 style już, więc nie wiadomo, czy Epic będzie dodawać kolejny styl, czy może dodadzą nowego skina do kupienia. Ja osobiście fanem Star Warsów nie jestem, lecz ta kolaboracja zapowiada się niesamowicie, a nie martwcie się, bo skin Szturmowiec Imperialny nie będzie tylko skinem kolaboracji ze Star Warsami, ponieważ jak można zauważyć w sklepie pisze, że jest częścią zestawu. Nie pamiętam, jak się ten zestaw nazywał, ale na pewno wejdą jakieś itemki, bo premiera filmu Star Wars to jest dopiero za miesiąc w grudniu, więc ja bym chciał zobaczyć miecz świetlny w postaci kilofa i może lotnię statku kosmicznego. Nie pamiętam, jak on się dokładnie nazywał, bo jak powiedziałem, nie przepadam za Star Warsami, nie oglądałem ich, ale ten statek pojawił się już na mapie Fortnite Battle Royale, jest bardzo oddalony od wyspy, jest w chmurach i jest, ale bardzo daleko. I moją teorią jest to, że wraz z zbliżaniem się do filmu Star Wars on będzie się zbliżać do naszej wyspy, aż w końcu będzie na wyspie i będzie takie przyciąganie do górne grawitacją, tak jak było podobnie z meteorytem.
Jeszcze wam pokażę zdjęcie koncepcji gracza z mieczem świetlnym.
Recognize pain when you see it. Don't be cruel, open up your heart and say, hold on.
Jak widać jeszcze na tym zdjęciu, fajnie by było, aby skin Szturmowiec Imperialny dostał styl bez maski, jak tutaj jest pokazane, ponieważ by to nawet lepiej wyglądało, bo ten hełm, nie oszukujmy się, ale jest nawet duży. A więc w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że z tego filmiku się coś dowiedzieliście, wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Będę wam bardzo wdzięczny, ponieważ to mnie bardzo zachęca do dalszego nagrywania i chciałbym się troszkę rozwinąć na tym YouTubie. Do następnego, siema.